Również chciałam mocno pozdrowić wszystkich młodych artystów. Nie tylko z Krzemienia, tylko wszystkich, którzy występują. Ponieważ wy poświęcacie swój wolny czas. Pracując w tym zespole, ćwiczycie wytrwałość, cierpliwość i wiecie, żeby był efekt końcowy na piątkę, musicie bardzo długo ćwiczyć. Więc jest to nauka na przyszłość, żeby coś osiągnąć, trzeba ciężko pracować. Myślę, że będziecie dalej ciężko pracowali, żeby to było, efekt był końcowy bardzo dobry. Jeszcze raz gratuluję pani dyrektor, opiekunom i myślę, że za 10 lat spotkamy się jeszcze raz. Może kto dożyje, to na pewno jeszcze dłużej. Dziękuję bardzo.